Testujemy taką nagrywarkę. Podłączona przez dekoder, kable do telewizji. Czyli teraz idzie obraz z dekodera. Nagrywarka posiada twardy dysk, na który można nagrać do dwunastu godzin ciągłego materiału. Takim pilotem sterujemy, przycisk Home. Na twardym dysku teraz mm, możemy zobaczyć muzykę. Takie coś tu jest z rodzaju disco polo. Otworzyć. Dobra, jak widzieliście, sto czterdzieści trzy piosenki. Dobra, wracamy. Home. O, to tu. Zobaczymy, jak to działa, jak to nagrywa z telewizji. No. Teraz włączamy dźwięk. Gdzie to jest? Na tym dekoderze.
W górę i do zobaczenia już za tydzień. Tango!
I wtedy na pilocie ciśnimy. Ciśnimy, gdzie tu jest to.
Prawda? I wakeboarding. Dzięki. Było fantastico.
I włącza się
Bajo!
nagrywanie. Idzie nagrywanie.
W ten weekend przypominamy największe hity z trzydziestoletniej kariery duetu Modern Talking.
Również jest instrukcja do tej nagrywarki w polskim języku. Idzie nagrywanie. No, teraz to zapisane. Również ta nagrywarka posiada wyjście pendrive'a, gdzie można te filmiki, które są na pendrive'ie, skopiować na twardy dysk w nagrywarce.